Cześć! Spotykamy się dzisiaj w trochę innych okolicznościach. Nie jest to winnica, nie jest to winiarnia. Jesteśmy w kuchni. E, skoro jesteśmy w kuchni, to z pewnością będziemy rozmawiać o tym, e, jak łączyć wina z potrawami, jak e, smaki będą wpływać na, na to, co mamy na talerzu, co mamy w kieliszku. I od tego chciałbym dzisiaj z Wami rozpocząć ten cykl spotkań, bo jest to pierwsze z naszych nagrań, natomiast w przyszłości będziemy chcieli Wam pokazywać spotkania z różnymi ciekawymi osobistościami, które będą razem ze mną w tym miejscu i będziemy może wtedy trochę więcej rozmawiać o tym, co na talerzu. Dzisiaj skupię się bardziej na tym, co w kieliszku. Co w kieliszku i tak naprawdę jak finalnie traktować wino i temperaturą, i kieliszkiem, i tym, co dookoła. Zastanawiając się nad samą teorią łączenia win z potrawami, często jest tak, że może zbyt dokładnie chcielibyśmy wiedzieć, czy to wino jest dobre do tego dania, czy, czy, czy ono nie jest dobre. Miejmy to gdzieś tam zawsze z tyłu głowy, że tutaj nie ma jakichś pomyłek, nie ma błędów. Czujmy się swobodnie i w kuchni, i w, wszędzie tam, gdzie to wino z nami jest. Tak naprawdę nawet sam kieliszek, w jakim degustujemy wino, również ma wpływ na to, jak my odbieramy dane smaki. Zwróćcie uwagę, nalewam teraz dosyć wytrawne, kwasowe wino do tego wąskiego kieliszka, który zupełnie inaczej będzie traktował e, właśnie i profil aromatyczny, i smakowy tego wina, niż w takim kieliszku byśmy próbowali to wino. E, zobaczcie, jak układają się nasze usta i język, jak degustujemy wino z tego właśnie kieliszka. Nie musimy nawet o tym jakoś szczególnie myśleć, to się dzieje po prostu samoczynnie. Wina, które są dosyć aromatyczne, są bardzo kwasowe. Myślę, że lepiej próbować właśnie z takich węższych kieliszków, gdzie odbiór tej kwasowości może być w odczuciu mniejszy niż w rzeczywistości. Przeciwnie z takimi kieliszkami. Te pełniejsze, one czasem mogą powodować, że e, po pierwsze temperatura, w którym serwujemy wino, co też nie jest bez znaczenia, może być odrobinę wyższa. I takie wina jak dojrzałe burgundy, czy jakieś pełniejsze białe wina, trochę starsze, może beczkowane, one będą lepiej pachniały, lepiej smakowały właśnie w tych wyższych temperaturach, w takich pełniejszych kieliszkach. Nie odbierajmy to w ten sposób, że mniejsze kieliszki do białego, a pełniejsze, większe do czerwonego wina. Nie zawsze tak naprawdę jest to prawdą. Przede wszystkim próbujmy nawet jedno i to samo wino w kilku kieliszkach. Zobaczcie, ja nie chcę tutaj w ogóle rozmawiać o tym, czy do kurczaka to Chardonnay, czy do ryby to Sauvignon Blanc, albo do steka wołowego to Cabernet Sauvignon będzie najlepszym winem, bo to zupełnie nie o to chodzi. Ja chciałbym kilka wskazówek pokazać, czy poopowiadać o nich, jak dane smaki w potrawach wpływają na wino. Po pierwsze, mamy dwa takie smaki, które działają pozytywnie na wino. To jest smak słony i to jest smak kwaśny. Tylko co tak naprawdę oznacza to, że te smaki wpływają pozytywnie? Pozytywnie to znaczy, że wino smakuje mniej kwasowo, jest mniej wytrawne, jest bardziej owocowe, jest pełniejsze, po prostu smakuje nam, lep- nam lepiej. I wyobraźcie sobie taką potrawę, która nie ma w sobie ani grama soli, w ogóle kwasowości i jeszcze jeden element, to jest tłustość. Czy to jest tłuszcz z oliwy z oliwek, masło, śmietana, czy tłuszcz, czy tłuszcz znajdujący się w rybie, czy w mięsie, które właśnie spożywamy. To pewnie są takie potrawy, ale większość z nich jednak któryś z tych elementów zawiera. I wszystkie te trzy składniki, powtórzę, sól, kwas i tłuszcze obniżają odbiór kwasowości w winie. Powodują, że wino smakuje nam e, trochę bardziej. Zresztą myślę, że jest to e, bardzo ważny jakby czynnik, który powoduje, że no właśnie, wina wytrawne nam bardziej smakują. Zwróćcie uwagę na to, co, co możemy spotkać w wielu sklepach z winem. E, są to wina z bardzo wyczuwalną słodyczą. Czy to są wina półsłodkie, czy wręcz słodkie, czy nawet półwytrawne. E, ten cukier resztkowy tam się znajduje. A spróbujmy białe, kwasowe, bardzo wytrawne wino połączyć z jednym elementem, o którym wspomniałem wcześniej. Mam przed sobą wino, które rzeczywiście jest bardzo młode, oparte o takie nuty cytrusowe, raczej owoców pestkowych też tutaj możemy trochę znaleźć. Ale nie o zapach mi w tym momencie chodzi. Chodzi mi o tą wysoką kwasowość. Próbujemy najpierw wino, później pokrójcie sobie odrobinę cytryny, spróbujcie cytrynę i wróćmy do wina.
Hmm. Automatycznie odbieramy to wino jako, no właśnie, mniej kwasowe, bardziej owocowe, jako mniej wytrawne. I to jest chyba ten element, którego wchodząc w temat wina, trochę się obawiamy, tej wysokiej kwasowości. Jest to właśnie sposób na to, aby trochę tą kwasowość zniwelować. Nie mówię oczywiście o tym, żeby przed każdym posiłkiem ósemeczkę cytryny spożywać, ale po prostu traktujmy wino jako część naszego posiłku. No dobrze, wiemy już, jak działa sól, jak działa kwasowość, jak działają elementy tłuste na, na wino. Natomiast zastanówmy się, co może działać negatywnie na to, jak odbieramy wino. Przede wszystkim jest to słodycz. Słodycz i umami, ale skupię się na razie na elementach słodkich. E, słodycz działa zupełnie odwrotnie niż e, właśnie sól, niż, e, niż elementy kwaśne czy tłuste. Powoduje, że wino jest w odbiorze bardziej wytrawne, że ono jest w odbiorze bardziej kwasowe. Wręcz niwelujemy te elementy owocowe w winie. To nie do końca jest pozytywne. To co zrobić z deserami, co robić z elementami słodkimi? Jeśli próbujemy jakichś deserów, czy w ogóle dań, które mają w sobie ewidentną słodycz, to postarajmy się dobrać do tego dania wino, które ma co najmniej tyle samo słodyczy, co danie. Co najmniej tyle samo, ale żebyśmy też nie przesadzili. Bo do delikatnego, słodkiego deseru może niekoniecznie e, próbować super słodkie wina w połączeniu, tylko takie, które tą słodycz mają na odpowiednim, niewysokim poziomie. Żeby e, finalnie wino nie smakowało jako bardziej kwasowe, jako bardziej wytrawne. Wino powinno mieć trochę więcej słodyczy niż deser. E, umami, czyli smak, który może nie do końca też jest taki łatwy w odbiorze, dlatego że słodki, słony, kwaśny, gorzki, to my gdzieś naturalnie wiemy, jak, jak je odbieramy, co to są za smaki. Z kolei umami, umami jest to smak, który rozpoczyna się jako słony, a kończy trochę jako taki, no właśnie, rosołowy, warzywny, glutaminian sodu. Myślę, że warto spróbować i zapoznać się z tym smakiem. Wtedy będziemy wiedzieć, o czym jest mowa. Ten smak też nie działa pozytywnie na, na wino. Dobrze, a jakie jeszcze inne zasady poza wymienionymi już mogą działać w tym właśnie temacie? Przede wszystkim taka ogólna zasada Lekkie danie do lżejszego wina i cięższe dania do pełniejszego, e, bardziej mocarnego, może pełniejszego e, czy bardziej alkoholowego wina. Może najlepiej pokażmy to na przykładzie. Weźmy filet dorsza. Jeśli ktoś zadałby mi pytanie, jakie wino najlepiej dobrać do dorsza, to warto trochę wgłębić się w temat i zapytać, a co do tego dorsza będzie jeszcze serwowane? Jaki sos? Jakie dodatki? Bo jeśli będzie to po prostu dorsz z pary, odrobinę cytryny i może jakieś elementy warzywne, lekkie w odbiorze, to do tego wystarczy podać Rieslinga, Sauvignon Blanc, lżejsze, młodsze, bardziej kwasowe, lekkie wina białe. Natomiast jeśli zmienimy ten dodatek, na przykład na risotto, risotto z, z grzybami, do tego jakiś sos na bazie demiglasu czy na bazie czerwonego wina, odbiór tej potrawy będzie zupełnie inny, będzie pełniejszy, będzie trochę cięższy. Dlaczego wtedy nawet nie, nie spróbować z lekkim czerwonym winem, typu Pinot Noir czy wiele innych nie tak skoncentrowanych i masywnych, ciężkich czerwonych win. Jest to też jakiś sposób na może urozmaicenie, że do winy nie zawsze, do, do dania, do, do ryby nie zawsze musimy podawać wina białe. Spróbujcie, eksperymentujcie, w, bawcie się tymi smakami, które są w winie, które są w potrawach. E, wszystkie zasady, reguły, czy takie wręcz sugestie, które powiedziałem, one tak naprawdę działają. Natomiast bardzo bym chciał, żebyście traktowali to wino z delikatnym przymrużeniem oka i abyście cieszyli się nim częściej niż czasami. Na zdrowie!